O wow! Minął cały rok i słuchajcie, jest grudzień, pierwszego grudnia i wiecie, co to oznacza? Vlogmasy! Woo! Tak więc jak już zauważyliście, rozpoczął się grudzień, najwyższy czas na szykowanie się do świąt Bożego Narodzenia, do dostawania prezentów, do Wigilii Szczepu, Wigilii klasowych, do śpiewania kolęd i innych All I Want for Christmas.
I tak dalej.
I tak dalej.
Tak więc na wstępie od razu powiem Wam, że żeby poczuć świąteczny klimat, yy, może fajnie byłoby zacząć od piosenek yy, i playlist świątecznych. Yy, muszę przyznać, że ja już je zaczęłam w połowie listopada, ale nie szkodzi, polecę Wam dwie. Yy, ja już otwieram yy, Spotify'a. Yy, I słuchajcie, może zacznę od powiedzenia, że yy, pierwszą playlistą są Święta Święta, yy, czyli playlista świąteczna, w której są yy, i polskie, i angielskie piosenki. I chyba właśnie dlatego ją polubiłam, bo jest jeszcze druga stworzona przez Spotify'a świąteczna playlista, ale tam są tylko piosenki właśnie tylko anglojęzyczne, a przecież my mamy mnóstwo polskich piosenek, które są świąteczne i które są bardzo piękne. A drugą playlistą jest Christmas and Chill, czyli playlista Ariany Grande z dwa tysiące piętnastego roku, czyli już trochę jest stara. Co prawda jest na niej tylko sześć piosenek, ale jest bardzo ładna i Wam ją polecam, zwłaszcza jeżeli chcecie poczuć klimat świąt. Dobra, ale w takim razie najwyższa pora, żeby vlogmas się już w pełni zaczął. W tym vlogmasie, jako że jeszcze nigdzie nie wychodziłam, ani nie robiłam żadnych rzeczy, które mogłabym wziąć kamerę i razem z Wami pójść do tego miejsca, to dzisiejszy odcinek cały będzie się odbywał u mnie w pokoju. Tak więc pierwszą częścią będzie Q and A, na który wy czekacie od chyba sierpnia, a drugą częścią będzie roomtour. I słuchajcie, jeżeli chcecie, to yy, wrzucajcie na swoje story na Instagramie zdjęcia, jak oglądacie moje filmy i oznaczajcie mnie. Yy, ja na Instagramie nazywam się tak, o tu. Yy, I yy, ja będę to wrzucać na swoje story, słuchajcie. Yy, tak więc zapraszam do oznaczania. <laughs> A my ruszamy z pytaniami, słuchajcie. Tak więc pierwsze pytanie, czy lubisz czekoladę? I tak, uwielbiam czekoladę. Żeby było śmieszniej, uwielbiam wszystkiego rodzaju słodycze, a na biurku leży pączek z wczoraj, którego jeszcze nie zjadłam. Pytanie drugie, mam iść do Z H R czy Z H P? To wszystko zależy od Ciebie, drodzy widzowie. Wiecie, jaka jest Wasza rola w tym momencie. Pod y, moim filmikiem jest tak zwana sekcja komentarzy. I tam piszcie y, zalety waszych organizacji, nieważne czy jesteście z Z H P, Z H R, F S E, S H, może jesteście z Rangersów czy Leśnej Szkółki, nieważne, piszcie, z jakiej jesteście organizacji oraz zalety y, chodzenia do waszej organizacji. Y, drużyna wodna czy lądowa?
Ja jestem w tak zwanej lądowej, nie mamy żadnej specjalizacji ani nic takiego, ale słuchajcie, mundury wodniaków są <laughs> przekomiczne. Znaczy są naprawdę piękne i yy, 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 tak. Jeżeli wcześniej zobaczyłabym mundur wodniaków, to prawdopodobnie byłabym w wodniakach, bo tak jak wiecie, do harcerstwa trafiłam przez link do mojej historii w opisie. Ile masz lat? Jestem bardzo stara, bo mam lat osiemnaście. Gdzie mieszkacie podczas pionierki? My podczas pionierki mieszkamy w namiotach, śpimy na materacach, na ziemi. Jak masz na imię? Słuchajcie, tutaj będzie taki y, mały prank z mojej strony, ponieważ y, mam na imię Mira i to jest moje pełne imię. Nie Mirosława, nie Miriam, nie żadna Mia, tylko jestem Mira. O tak to się pisze. Kto jest twoim y, harcerskim ideałem? Moim harcerskim ideałem jest y, druhna Wanda Stawska, a tak poza tym to chyba y, Olga Małkowska. Też była wyjątkową postacią. Jak byłaś na początku swojej przygody harcerskiej, myślałaś, że będziesz na tak wysokiej funkcji? Ho, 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 ho! To jeszcze nie jest wysoka funkcja, moi drodzy. Ja jestem tylko przyboczną. Może i aż, bo w sumie robota kadry jest naprawdę bardzo ciężka, ale to jeszcze nie jest wysoko.
Give me a little bit more time, <laughs> guys. Trochę więcej czasu mi dajcie, proszę.
Do jakiej szkoły chodzisz, jaki profil, która klasa? Tak więc ja chodzę do zwykłego liceum. Kiedyś myślałam nad plastykiem, ale cieszę się, że tam nie poszłam. Jestem na profilu humanistycznym. Mogę Wam jedynie powiedzieć, że jestem w trzeciej liceum, a na maturze będę zdawać historię sztuki oraz angielski. Tak więc możecie zobaczyć, że mój profil jest śmieszny dość. Jaką masz wadę wzroku? O, słuchajcie, to teraz kolejne spekulacje. To nie są zerówki, to są moje prawdziwe okulary. Mam wadę, no, ponad minus dwa, ale jeszcze nie minus trzy. Zresztą sami zobaczcie. Jaką stronę polecasz do zrobienia własnych koszulek dla drużyny? Scouties, słuchajcie, podlinkuję Wam tą stronę w opisie. Jak wspominasz swój pierwszy obóz? Tak więc chyba trzeba zacząć od tego, że ja byłam tak mała, że strasznie mało z niego pamiętam i naprawdę tak w opór mało. Pamiętam yy, to ostatnie ognisko, u nas się to nazywa festiwal. Ile miałaś lat, jak zostałaś zastępową? O człowieku, jak zostałam zastępową... Yy, trzynaście? Yy, wydaje mi się, że miałam trzynaście lat, ale nie jestem pewna, może czternaście. I tutaj jest takie pytanie złote, którą mi dopisał mój kolega z klasy. Kto umie czyta, ten przeczyta. Żartowałam, ja wam to przeczytam, bo jestem y, dobrą przyboczną. Y, jaką ksywkę dał ci pan od historii? I tak jak mówiłam, że mam na imię Mira, a nie żadne Mirosława czy Miriam, to mój pan od historii mówi na mnie
Pani Mirosławo.
I to nie jest śmieszne, proszę tak do mnie nie mówić. E, tak więc już po y, tej części Q and A-owej, która była mocno zharcerzona, a moim zamierzeniem y, vlogmasowym jest to, żeby to było jak najmniej harcerskie, ponieważ wiem, że mam też grono odbiorców, którzy nie są harcerzami. To stwierdziłam, y, że w takim razie przejdziemy do room touru. Zapraszam. Y, dobra, tak więc jestem na automacie, teraz nagrywam, ponieważ łatwiej będzie mi ogarnąć ostrość. Y, za chwilę zniknę. Tak więc tam jest korytarz, drzwi wejściowe, to jest dalszy ciąg i pokoje mojego rodzeństwa. A teraz skupimy się na moim pokoju, który jest y, tam za kamerą. Tak więc do mnie idzie się mniej więcej w taki sposób, że proszę bardzo, tutaj się otwiera i tak wygląda mniej więcej cały pokój na pierwszy y, rzut. Od razu uprzedzam, że jakby moje y, rodzeństwo gadało, to dlatego, że grają w Minecrafta. Oczywiście tutaj tuż zaraz po wejściu y, mamy radio, stereo, które jest dosyć stare i należało jeszcze do mojej mamy, oraz kolekcja moich y, ukochanych y, płyt. Tak jak mogliście już zauważyć, na górnej półce po prawej stronie są aparaty cyfrowe, po lewej stronie analogowe, a piętro niżej są tak zwane pierdółki, czyli rzeczy, które są mniej ważne, ale są niezbędne do tego, żebym mogła na spokojnie wykonywać zdjęcia, ewentualnie obsłużać osoby, które są fotografowane. Później jest kącik instrumentalny, w którym jest przede wszystkim gitara, a tak to jesteśmy w stanie znaleźć tam skrzypce, flet poprzeczny, ukulele, a z rzeczy niemuzycznych blendę i statyw. A, no i oczywiście mój kochany pogrzebacz do pieca, który jest pamiątką po obozie Sajno dwa tysiące dziewiętnaście. Później mamy dość pokaźną półkę na książki i jest to półka, która tak naprawdę od, od czasu przeprowadzki do Polski jest non-stop ze mną. Tak więc kolejno lecąc na samej górze jest półka ze zdjęciami mojej rodziny, poniżej jest półka z książkami, które kiedyś przeczytałam, już, już nie czytam. Ewentualnie, jak mogliście zauważyć, jest fragment książek do nauki, jak historia sztuki, chronologia sztuki. Poniżej są moje kosmetyki i perfumy. Na półce niżej jest seria książek Cała Polska czyta dzieciom. Dwoma seriami stoją książki Ricka Riordana oraz Brandona Mulla. A na samym dole jest półka pierdółek, czyli półka z tak naprawdę wszystkim. Okej, i teraz najbardziej intrygująca i imponująca rzecz w moim pokoju, czyli mapa zdrapka oraz tak zwany fotel przesłuchań. Tak więc jak możecie zauważyć, mam tutaj bardzo dużo zdjęć, nie chce mi się liczyć dokładnie ile, Ale to nie są wszystkie zdjęcia, które kiedykolwiek wykonałam Polaroidem. Oraz y, słynna mapa zdrapka, o którą wiele z Was już się pytało, ale wiem, że jest z AliExpress, ale dostałam ją na urodziny od przyjaciółki, więc dokładnie Wam nie powiem, y, jak ona to załatwiła. Tutaj są y, po, pozdrapywane kraje, w których już byłam, czyli głównie są to kraje europejskie i jeden kraj azjatycki. Okej, i teraz pytanie, o co chodzi z tym fotelem. Tak więc ten fotel mama wniosła mi kiedyś do pokoju, bo przeszkadzał jej w danej czynności, którą wykonywała w chwili, kiedy postanowiła go przenieść, ponieważ on stał na korytarzu. I jak można zauważyć, to jest taki fotel w taki, takim rakowym czerwonym kolorze w białe kwiatki. Jako że mi troszkę do pokoju nie pasuje, to ja po prostu przyniosłam szary koc mojej siostry, tak zwany koc obozowy i yy, narzuciłam go sobie tutaj. I teraz szczerze, dlaczego fotel przesłuchań? Tak więc dlatego, że ja się śmieję trochę z tej nazwy, ale po wstawieniu tego, tego fotela już miałam kilku gości u siebie w pokoju i wszystkie osoby siadały na tym fotelu i zaczynały mi się zwierzać. Jakoś tak z, z biegu, z, z, z automatu, tak nie, nie wiem w sumie dlaczego. E, wcześniej tak było na moim parapecie, wszyscy siadali na moim parapecie i mi się zwierzali. E, a w tym momencie jest to właśnie ten fotel. No więc jakoś tak nazwa fotela przesłuchań się przyjęła e, i taka została. To jest moje miejsce sypialniane, gdzie wisi lustro barokowe oraz y, obraz w ramie rokokowej. Ten obraz kiedyś wisiał u mojej prababci, a w tym momencie nie mam pojęcia, jakim cudem wylądował w moim pokoju, ale cieszę się, że tu jest. Możecie spróbować rozszyfrować, kto go namalował, ale ja nie mam pojęcia. Wiem jedynie, że jest to akwarela. A jak możecie sami zauważyć, na moim wyrku jest jeden misiek. O, ten misiek jest dla mnie bardzo ważny. Jest też drugi misiek, o tutaj. I jest też trzeci misiek, który zawsze leży taki skulony, ponieważ ja się tutaj na nim kładę i tu mam głowę i w taki sposób śpię. Nie pytajcie, czemu tak śpię, ja zawsze śpię w różnych dziwnych pozycjach, na obozach harcerskich też. Zazwyczaj przytulona do żerdki, a tutaj nie mam żerdki, więc przytulam dwa misie, a na trzecim śpię. Polecam. Powyżej jest mój osiemnastkowy prezent od mojej najlepszej przyjaciółki, od Niki, którą znacie już z filmu Who Tag. I szczerze, to jest najlepszy prezent ever, jaki od niej dostałam w ogóle w życiu. Tak więc polecam ją bardzo serdecznie. Przechodzimy dalej. Tu jest mój przyłóżkowy syf. No i oczywiście kabel do ładowania telefonu. Tu jest mój kącik artystyczny, jak możecie zauważyć. Tutaj stoi ta słynna sztaluga z zeszłorocznych vlogmasów oraz ym, z tyłu jest Pulpit, statyw na nuty. I w tym momencie maluję dwa obrazy. Ten już jest skończony, ale go odwrócę, ponieważ to jest własność prywatna. A to jest obraz, który zaczęłam dopiero malować. On jest na takich deskach malowany. I ja jeszcze go nie skończyłam. A z tyłu jest tak zwany artystyczny nieład, że o mój Boże, nie wejdzie mi tam kamera. I jak widzicie, tutaj są wszystkie syfy należące do artystów malarzy, czyli jakaś woda, <laughs> pędzle, tutaj w rolce od papieru też są pędzle, jest paleta, dwa opakowania farb oraz dodatkowa tubka, o fuck, oraz dodatkowa tubka białej, białej farby. A tu jest moje białe krzesło z rękawiczkami, <laughs> które zazwyczaj tam nie leżą, ale jakimś cudem tam wylądowały. I to jest takie sobie krzesło, głównie przestawiam je sobie do szafy, kiedy muszę coś sięgnąć z góry, a nie sięgam. No i w sumie trochę najważniejszy punkt, czyli miejsce mojej pracy. Jak możecie zobaczyć, mam komputer stacjonarny, na którym montuję filmy dłuższe niż piętnaście minut. A to jest laptop, na którym się uczę, na którym piszę różne prace, na którym piszę scenariusze do odcinków też dla was i różne inne takie rzeczy. I jak możecie zauważyć, Lykosia szykuje się do matury. Proszę bardzo. Historia sztuki testy i historia sztuki notatki. I to są dwa z czterech segregatorów, polecam. I tak, tutaj mam y, półeczkę z kosmetykami numer jeden. I tutaj są y, wszystkie kosmetyki płynne, tu są pędzle, lusterko. A tutaj są palety. Ja palet mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć palet. Trochę dużo. A no i tam jest baza i dwa fiksery. I tak, tu jest półka z rzeczami do rysowania, czyli mam tutaj różny stos... Yy, jejku, jak to się nazywało? Już wiem, <laughs> chodziło mi o szkicowniki. Tam są szkicowniki, kredki, ołówki, po prostu jest tego potąd. A tutaj jest półka z syfem. Każde biurko ma swoją półkę z syfem oraz również półeczka z zeszytami, która wygląda mniej więcej tak. <laughs> Hehe, patrzcie, co wykminiłam. <laughs> I okej, tutaj mam tak naprawdę półkę wspominek. I tu są ozdoby vlogmasowe, je możecie kojarzyć z intro. Oraz moja nieśmiertelna roślinka. I tu jest szafa. Tak, nikt się nie spodziewał. W te, tą mogę pokazać. Tu jest z rzeczami do, znaczy wiszącymi. I jak widzicie, tu jest mój e, ukochany mundur. A tu jest druga szafa, w której jest syf i jej nie otwieram. E, możecie zauważyć, że tutaj są jeszcze powtórzenia z historii sztuki, z y, sztukę pradziejów, czyli jakieś tam y, ble, ble, najstarsze dzieje świata oraz Stonehenge. A tutaj wiszą shotlisty do filmu, który kręcę w tym momencie.
Nie jest to film na YouTube'a, to jest film do kina. Tak wygląda film, słuchajcie. Żeby było śmieszniej, filmy się pisze. I tak wygląda napisany film. Proszę bardzo. Tak więc jak widzieliście, mój pokój wygląda tak, a nie inaczej. I to chyba byłoby na tyle. Tyle w dzisiejszym vlogmasie. Kolejny vlogmas będzie za tydzień. I teraz możecie się spodziewać e, czterech vlogmasów, łącznie z czterema niedzielami Adwentu. E, Będę wrzucała co niedziela po prostu e, filmik vlogmas trochę świąteczny, trochę różne rzeczy tam naraz. I w kolejnym vlogmasie już powinno być dużo chodzenia po mieście, po moim mieście, czyli po Warszawie. Tak więc bądźcie cierpliwi, może po drodze, może, nie obiecuję, wpadną e, jakieś harcerskie opowieści. Jeżeli nie, to cóż, mam dużo na głowie, jak dobrze słyszeliście chwilę wcześniej, jestem w klasie maturalnej, matura za pasem, ja się teraz bardzo dużo uczę, e, tak więc wybaczcie mi to, że te filmy są tak nieregularne, e, ale tak, mam nadzieję, że Wam się podobało. Uśmiechajcie się dużo, czuwajcie w uśmiechu. No i cześć!